Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Weź przyjemny, głęboki oddech i możesz zacząć się powoli w swoim tempie odprężać. Wdech i wydech. Poczuj delikatny przepływ powietrza w swoim ciele, jak wypełnia klatkę piersiową, a potem spokojnie wydostaje się na zewnątrz. Z każdym oddechem możesz poczuć, jak twoje ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane. Wdech wnosi świeżość i energię, a wydech usuwa napięcie i stres. Skup się na tym przepływie powietrza przez kilka chwil. Wdech i wydech. Wdech napełnia Twoje ramiona lekkością, a wydech rozluźnia mięśnie ramion i dłoni. Poczuj, jak oddech poszerza Twoją klatkę piersiową, a z każdym wydechem Twoje plecy się rozluźniają. Skoncentruj się na wdechu, który rozluźnia okolice brzucha i bioder. I z każdym wydechem czujesz, jak napięcie opuszcza te partie ciała. Przy kolejnych wdechach możesz wyobrazić sobie, że powietrze schodzi aż do Twoich nóg, a wydech usuwa wszelkie napięcie i zmęczenie z mięśni ud, łydek i stóp.
Teraz wyobraź sobie siebie, jak patrzysz w lustro, widząc swoją twarz, swoje ciało, swoje oczy. Zamiast dostrzegać niedoskonałości, zobacz całą podróż, którą przeszłaś, aby być tu, gdzie jesteś. Widzisz w lustrze historię Twojego wzrastania, Twojej siły i Twojego piękna. Widzisz przed sobą osobę, która zasługuje na miłość i sukces. Weź kolejny głęboki wdech i wydech. I na wdechu poczuj, jak akceptacja i miłość do siebie wypełniają każdą komórkę Twojego ciała. Zasługujesz na swoją miłość. Jest ona dostępna dla Ciebie w każdej chwili. Poczuj wdzięczność za swoje ciało, które towarzyszy Ci każdego dnia, za Twoje serce, które bije nieustannie, za umysł, który daje Ci możliwość myślenia, tworzenia i rozwoju. Podziękuj sobie za to, że jesteś, za każdy mały krok w stronę miłości do siebie. A teraz wyobraź sobie siebie w przyszłości, za rok od teraz. Wyobraź sobie, jak wyglądasz, w co jesteś ubrana, co robisz. Co zmieniło się w Twoim życiu. Pozwól, aby obraz przyszłej Ciebie pojawił się przed Tobą. Stań się teraz sobą za rok od teraz. Patrz jej oczami. Wyobraź sobie, gdzie jesteś. Przyjrzyj się otoczeniu, jakie kolory, kształty i dźwięki Cię otaczają.
Wyobraź sobie, co osiągnęłaś przez ten rok, jakie umiejętności rozwinęłaś, jakie cele zrealizowałaś. Może zaszły jakieś upragnione zmiany w Twoim życiu prywatnym. Może to być zarówno coś dużego, jak i drobne zmiany. Zwróć uwagę na to, jak się czujesz za rok. Może czujesz większy spokój i radość. Jakie emocje dominują w Twoim codziennym życiu? Pozwól sobie odczuć te emocje już teraz, w tej chwili. Uświadom sobie, że ta wersja Ciebie jest w zasięgu Twojej ręki. Poczuj dumę z tego, co udało Ci się osiągnąć. Poczuj, jak ogromna jest Twoja satysfakcja z osiągniętych sukcesów. Wyobraź sobie siebie i swoje życie za rok. Zostawię Cię na chwilę z tymi przemyśleniami. A teraz możesz pozwolić sobie zanurzyć się w tym uczuciu spełnienia, pewności siebie i miłości do siebie. Zauważ, jak w tej wizji wszystko, co sobie wyobraziłaś, jest w zasięgu Twojej ręki. Wiesz, że krok po kroku możesz zbliżać się do tego życia, ponieważ masz wszystko, czego potrzebujesz.
Wszystko jest w tobie. Jesteś centrum swojego świata, twórcą swojej rzeczywistości. Z każdym krokiem, który podejmujesz, z każdą decyzją, którą świadomie wybierasz, tworzysz swoją rzeczywistość. Kiedy wierzysz w siebie, w swoją zdolność do wzrostu, zaczynasz działać z miejsca pełnego mocy. To, co kreujesz w swoim umyśle, zaczyna przejawiać się w Twoim życiu. Z każdym świadomym wyborem, z każdym pozytywnym działaniem budujesz drogę do tej wersji siebie, którą teraz widzisz. To Ty, Twoje myśli, przekonania kształtują Twoje doświadczenia. Teraz spójrz na siebie z wdzięcznością. Podziękuj sobie za ciężką pracę, za odwagę, za to, że jesteś na tej drodze rozwoju. Weź głęboki wdech i wydech. I poczuj, jak wewnętrzna siła rośnie w tobie z każdym głębokim wdechem. Pozostań chwilę w tej energii. Pozwól jej osadzić się w twoim umyśle, ciele i sercu. Poczuj, jak rozlewa się na wszystkie aspekty twojego życia, promieniuje wręcz na zewnątrz. Masz moc, by kształtować swoje życie i z każdym dniem jesteś coraz bliżej swojego życia marzeń. Teraz powoli, krok po kroku, zacznij wracać do obecnej chwili, czując wewnętrzną siłę i pewność siebie i silną więź ze sobą z przyszłości, bo Ty jesteś nią, a ona jest tobą. Policzę od jednego do pięciu, a Ty wrócisz do tu i teraz w pełni zrelaksowana i pewna swojego sukcesu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Otwórz oczy.